Siemano widzowie, z tej strony Piotr, dziś sobie zagramy z Antkiem, Kubą i Kapim w Minecrafta.
Oddawaj to mięsko!
Nie
No, już, ty.
Ale czemu wy gracie beze mnie, no?
będziemy oszukiwać i po prostu będziemy budować miasto.
Ej, ale czemu?
No, tak jest.
Ej, nie gracie beze mnie?
Dobra, damy ci kamienne ity.
Dobra, dawajcie, zbieramy drewno. <clears throat>
Chyba ja już zbieram na łóżka.
No to zbieraj na łóżka, to jak coś, jak będziemy mieli na przykład dwa łóżka, to na przykład dwóch z nas wyjdzie, dwóch się prześpi i tyle.
Czekaj, potrzebuję jeszcze 3 wełny.
Ja zbieram bardzo dużo drewna.
A, no i oczywiście będziemy zaznaczać teren miasta i pisać umowy na książkach, nie?
No.
Ja zbieram jedzenie.
Oczywiście nie będziemy oszukiwać tak, jak to było na tamtym survivalu.
No.
No tak. No to jest prawda. Dobra. Cyk, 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 cyk. Kto ma tak głośne dźwięki z Minecrafta?
Ja mam wyciszone dźwięki, stary.
Ja też.
Ja miałem tak.
Chłopie, to jak ty wytrzymujesz w domu?
Ej no.
Chłopie, gdyby to był lifestyle, to ja już bym miał jedno serce z Antka, ale nie jestem taki.
Ja miałem na ósemkę podgłoszone.
O kurde.
Dobra. Kapi dołączył.
Ja nie mogę wytrzymać, jestem... Kurde. Dobra. I w ogóle to jakie pierwsze miasto zakładamy?
Nie wiem, możemy moje.
No to dobra, no to ty chcesz pierwszy, dobra. Chcesz w wiosce mieć to miasto?
Tak, a co?
No dobra, no to szukamy wioski po prostu.
Tylko pamiętaj, że ja to miasto będę zmieniał jeszcze, nie?
Tak, tak.
Ja mam plan na gospodarkę.
To będzie twój teren, nie?
Gdzie wy jesteście, kurde?
No właśnie, gdzie wy jesteście?
A ja sobie robię Ja robię sobie kamienne toolsy.
No właśnie, gdzie wy jesteś? Ja widzę chyba kogoś nick.
Ile tu kłód jest, ty?
Tak, widzę Kaspra nick. Nie, widzę Petera nick. Siema, Peter.
Siema.
Ja nie mogę, gdzie wy chłopaki jesteście?
O, widzę kogoś też nick. Kaspra widzę. Chodź tu, chodź tu.
Czekaj.
Dobra, szukamy wioski.
Lagi, że ja ledwo to...
Ja nie... Czemu sobie z tego nie udostępnisz?
Ej, bo ja mam już dużo jedzenia, więc jak chcecie, to mogę wam dać trochę.
No ja mogę trochę, ja mogę.
No tylko muszę cię znaleźć.
A ja jestem przy...
Ja też bym poprosiła, ale nie wiem, gdzie ty, Antek, jesteś.
No ja też.
No właśnie, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nikt nie wie, gdzie... Ja wiem, gdzie Peter jest, na pewno.
Czekaj, ja przepalę tyle.
O, siema, Peter.
A ja, Antek, ty jesteś gdzieś przy lesie, czy gdzie?
Ja jestem w lesie jestem.
A, no dobra.
A, dobra.
No to ciężko będzie cię znaleźć.
Ja jestem przy takim kraterze, coś jak krater taki. Jest duża kopalnia.
Dobra, ja cię szukam.
Jest las, jestem przy wodzie. Przy wodzie.
Kurde, to ty daleko odszedłeś. A jednak blisko chyba. A masz...
Ej, ja jestem w jakimś cave'ie XD.
A ja masz sosnowy... O, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Gdzie?
Za tobą.
O, siema.
Siema.
Czekaj, masz, ja nie przypalone mam, ale...
Ej, dobra, ja lecę do was, chłopaki.
Dobra, spoko. O kurde, dużo tego.
Próbuję was znaleźć.
Dużo. Czyli teraz muszę ja muszę sobie teraz poszukać węgla, chociaż tam widziałem.
Dobra, ja ci dam sobie dopiero.
Kurde. O kurde.
No właśnie, nie wiem.
No i ty tutaj nie wchodziłeś?
No właśnie nie wchodziłem jeszcze. Chciałem wejść pod kobla, żeby sobie wziąć piec zrobić, ale jak to nie wchodziłem, nie wiem.
Dobra, ja was próbuję znaleźć, chłopaki.
Mhm.
A ja tam poleciałem.
Dobra, jestem przy jakiejś wodzie, o której mówił wcześniej Antek. A wy jesteście w świerkowym lesie?
Jakby ja...
Tak.
Nie, ja jestem w jaskini.
Ja jestem przy jaskini. O, widzę Piotrka.
Dobra. Kopiemy sobie tutaj jedno. A tutaj jest tyle żelaza. No dobra, no i teraz Femix za tym. Za szkieletem.
O, widzę, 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 widzę. Widziałem pies kątem oka, ale widziałem.
Piecyk?
Tak, piecyk i sadzonki drzewa.
No to ja jestem tutaj, przy piecyku. O, chyba.
Siema, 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 siema.
No.
Halo, halo.
Kuba, ty się trochę zdziwisz, gdzie ja jestem.
Masz.
Weź sobie to zachowuj.
Gdzie wy, chłopaki, jesteście?
Dzięki, dobra.
Ja jestem w kajwie.
Ja widzę ten cave, gdzie jest Piotrek najprawdopodobniej.
Tak, bo ja widzę wasze niki.
Ej, Kubo, jakie masz rzeczy?
Ja mam drewnienie, nie?
Ja mam tylko tyle. Ja mam...
O, widzę nick Petera, dobra. Widzę nick Petera.
Ja ogólnie zbieram żelazo.
A ja widzicie mój nick?
Nie.
Nie, ja nie widzę.
Wy jesteście oddaleni strasznie, myślę.
Ej,
Mega.
Ja przy kopalni czekam na was.
mam mega dużo żelaza.
Ja idę zbierać żelazo.
Ja na razie stąd nie wychodzę, ja mam 18 żelaza.
O kurde. To widzę, że zaczynamy z grubej rury survival.
No. Tylko wiecie, jaki jest problem? Nie mam węgla.
Kurde. Dobra, no to drewnem się przepali jakoś, nie?
Ej, węgiel drzewny trzeba zrobić.
No, no, no. Coś w ten deseń. Coś tam. O, tam jest to.
Ale tu jest wodna kopalnia, ty.
O kurde, ej, mi starczy chyba na sata zaraz. Całego. Ja jeszcze dla was nakopę.
Ej, idę do Kapi, który nie wie nawet, gdzie my jesteśmy.
Ej, ja jeszcze...
Ja to chłopaki w kopalni.
Ej, ale ja sobie kopię dla siebie i jeszcze dla was, nie? Jestem taki miły.
Dzięki, Peter.
Jezu, ile tu już szkieletów, zaraz zginę.
Czekaj, ja idę już do was chodzę wodą.
Ej, dobra.
Kurde, creeper przy mnie wybuchł.
Antek, widzisz mnie gdzieś? O, jesteś, jesteś, siema, siema.
Ja Nie.
Ej, ogólnie to creeper przy mnie wybuchł.
Ja chyba spuściłem wodę jakby co, żeby zejść.
A, fajnie, fajnie. A ty masz wiaderko wody?
Widzę kogoś nick.
Nie, bo ten, to co wybudowałeś, to wziąłem, wykopałem ten crafting, zaraz ci dam.
Ej, ogólnie to creeper przy mnie wybuchł i mam 2,5 serca miałem. A przypomnę, mam 37 żelaza.
O kurde.
To ja sobie robię kamienne rzeczy. Ja już sobie robię kamienne rzeczy i już idę kopać też żelazo dla...
Ja już chłopaki mam drewno kamienne.
Ja mam wszystko kamienne.
Ja też, już dawno.
Ja też.
Kurde, muszę się uleczyć, zaraz zginę.
Dobra, jest, mam to.
O.
O kurde, ale tu się...
Ja już mam 8 żelaza.
Ja mam chłopaki węgiel.
O jest, tu mam węgiel.
O kurde. Ile tu szkieletów i zombie, ty.
Nie wiem, po co mi mieć, ale se zbiorę.
Ja muszę iść po... O, węgiel jest.
Ja mam chłopaki od pyty węgla.
Ej, zbieramy jeszcze węgiel.
We czwórkę się tak fajnie gra.
Co?
No, tylko że szkoda nam.
Że mówię, że we czwórkę się tak fajnie gra. Tak.
Niby tak fajnie, ale nawet nikt nie wie, gdzie kto jest.
Nie, ja też wiem.
Znaczy my wiemy.
A tam mówisz.
Ogólnie to ja sobie będę przypalał żelazo, bo mam 42.
Ja jestem?
Ty... Z tobą jest
Ja...
Ja jestem przy takim kanionie.
Kanionie.
O Jezu, to ty jesteś przy spawnie, Kapi.
No.
Ja jestem blisko spawnu.
Ej, Kuba, widzę twój nick.
No to ja próbuję tu wykopać żelazo właśnie.
A Boże, gdzie wy chłopaki jesteście? Ja nie mogę. Wy kurde jakieś... Spadłem. Boże, ja też jestem...
Jezu, zombie mi jumpscare'a zrobił.
Nie, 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 nie. Tylko nie szkielety, tylko nie szkielety, proszę, proszę, proszę. Najgorsza rzecz, jaka istnieje, to szkielety.
No, real.
Ej, bo jestem w miejscu gdzieś, gdzie ktoś był, bo jest ten bruk, ale taki wykopany.
No to...
O! Piotrek jest.
Siema, ja tu przepalam żelazo, odejdź ode mnie.
Mam półtorej serduszka. O Jezu.
Ej, dobra, ja próbuję dodać.
O kurde, deda, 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 deda. Nie mam szans, nie mam szans.
Żelazo. Żelazo jest. Obok Piotrka jest żelazo. Ej, cztery żelaza.
Ja mam 18 żelaza jak na razie.
Ja mam cztery żelaza, bo dopiero znalazłem pierwszy.
Ja mam 36.
Czekaj, żeby...
Zaraz 35.
O Jezu, mam półtorej serduszka i zero jedzenia.
Nie. Spadłem. Deda, deda, nie mam szans.
Dobra, ja nie to.
Ja nie. Te...
O, pochodnie, Boże, jasność.
Shit,
O, widzę wasze niki!
Pomocy! O kurde.
Ja to nie.
Błagam, gdzie wy jesteście?
Ej, ja ogólnie...
Siema!
Chyba. Nie bij mnie, bo mam dwa serca.
Ej, słuchajcie mnie.
Chłopie, ja serca mało.
Półtora serca. Półtorej serca mam. Mam pół serca.
Ej, ale ja zrobiłem dla nas bazę.
Taką pierdolę.
Ja. Wiedziałem.
Dobra, zbieramy te itemy.
No.
Zbieramy te itemy.
Dobra, ja mam trochę. Chodź, Kuba.
Ja idę do bo w miarę wiem, gdzie jesteście.
Ja zrobiłem dla nas bazę, chłopaki.
O, dobra, dzięki, dzięki.
Zrobić tego szkieleta sreta. Dobra, nie będę się z nim <clears throat> bił. <clears throat> I
Nie ma szans, że ja przeżyję, nie?
ja jestem dziś chyba już obok. O, jest woda.
Tak bez sensu.
A co?
Jak jest bez sensu, to z niego wyjdzie.
Kuba, ja już jestem już schodzę do cave'a.
Dobra, my mamy twoje ity, więc spoko.
Okej, spoko. Ale żelazo to po tobie akurat nie złapałem, bo nie wiem.
Ale ja miałem cztery żelaza, to co?
A ja nie wiem, gdzie jest twoje żelazo.
Cztery, ale to nie ważne, mam cztery żelaza i przepalone.
No.
Ej, gdzie jesteście? Gdzieś tutaj jesteście. O, dobra.
No my w tej bazie, my w tej bazie.
Ja już chodzę do Osiema.
O dobra, dam ci te itemy, co ja tobie zapałem.
Dobra,
Tam kamienny, trochę drewna było i coś.
ja mam drewno, ja mam drewno, ja mam drewno. Oj, sorki.
No dobra.
Pyk, pyk.
Jeszcze to było twoje.
A to nie było. A dzięki.
No. Dobra, ja mam.
Spoko, starczy na... Jakby co, to starczy na nas wszystkich.
Nagrywasz dalej, nie?
Tak.
Dobra, to dobrze.
Ej, nieźle, że... Ej, ogólnie to nieźle, że w jednym odcinku zdobyliśmy prawie całego żelaznego seta. To znaczy ja tak.
No.
Jedyne, co by się teraz przydało, to jedzenie.
Ej, chyba was znalazłem.
Kuba, ja już kopię trochę węgla mam.
Ale chłopie, ty nie bierzesz naszych itemów, Kasper.
No, przebiję.
No siema, Kasper. No siema.
Węgiel dałem.
Spoko, bierz, ja tutaj mam tego tyle, że...
Hej. Gdzie jest chyba tutaj?
No gdzieś jest, ale on umiera już. Dobra, ja idę do pieca robić sobie dalej ity.
Sorry, niechcąco zabrałem. Było 4. Chyba zabrałem ci nawet 5, więc fajnie masz.
Ja będę tutaj bronił, żeby żadne zombie nie wchodziły.
Dobra. Spoko, ja mogę być ochroniarzem. Ej, potrzebuję drewna.
No to dobra.
Ej, dałbyś mi 7 drewna?
No.
Albo nie, nawet 6 właściwie.
To masz ten.
Kurde. Co?
O, dzięki.
Kurde, już nie czym przepalać.
Co?
Kurde, fuck. Ma ktoś coś to
Ja mam drewno. Ja mogę ci dać drewno.
No to weź no wrzuć. A nie, dobra, węgiel już wrzuć. Dzięki.
Mogę ci dać 15 drewna.
Dobra.
Jedyne, co mam do jedzenia, to 4 mięsa zombie.
Ej, to masz trochę.
No to nie jest źle.
O, dzięki. Jezu, zombie, ty.
Już nie wiem.
Ej, ja mam już wszystko żelazne ogólnie, nie?
Ogólnie to koniec.
Ogólnie to mam 2,5 serduszka i same kamienne itemy.
Aj, nie zazdroszczę.
Ej, gdyby ktoś mi pożyczył tylko jedno żelazo, to bym miał spodnie żelazne.
Proszę.
Dzięki.
Jest!
Teraz sobie robię cyk. Robię sobie cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. I patrzcie na same. Cyk, cyk. I zaraz jak mi się przypali, to jeszcze będę miał tu żelazo.
Spójrz na mnie.
O kurde, serduszko mam jedno. No ja!
No, fajnie.
Ale te szkielety są wkurzające.
Ja sobie zaraz jeszcze jedzonko przepalę.
Dobra.
Czy w Minecrafcie jest bardziej wkurzający mob niż szkielet?
Nie.
Mini zombie.
Mały zombiak.
Małe zombiaki.
No to, a nie liczyć małych ziemniaków?
No.
No to szkielet.
Dobra, jest. Patrz, Peter. Ja tak wyglądam na razie.
A ja tak.
Masz 2,5 serduszka, szkielet cię strzela z daleka, podchodzisz do niego na blisko i na 5 hitów ginie, a ty to i tak giniesz, bo za mało mu zadajesz. Dobra, tam przynajmniej mam ten.
Ja mam dwie kości, więc jak spotkacie psy, to...
Ale mnie wkurzył szkielet zaraz.
Ja mam 4 kości.
Ej, ty mam 9 wełny, to mogę 4 łóżka stworzyć. Nie, 3 tylko, kurde.
O kurde, ale ty masz tego jedzenia, stary.
A bo ty ze mnie masz wełnę. Też, 3 wełny masz.
A no to git.
Stary, ile ty masz jedzenia?
No, chłopie.
Ja mam tylko 2 bewsztyki.
Ja mam tyle.
Ej, no to ja już mogę się zawijać, nie?
No ja na razie też stąd się zabijam. To, ej, odej, odej, odej. Ej, daj, daj.
Proszę.
Dzięki.
Dobra.
A dasz węgiel? Ten? Tamten to był? Ej, dobra. To dawajcie, zawijamy się. Chodźcie.
Dobra, chodźmy do Kapiego.
Chodź.
O, masz teraz.
O, Kapi, siema!
Dobra, Kapi, już ci pomagam. Chodź, Kapi, Kapi, masz 5 żelaza. Kapi. 5 żelaza ci rzuciłem, ale chodźcie.
Ej, czekajcie, bo ja... O.
Jednak mam.
Aha, jeszcze tutaj było żelazo.
To dawajcie, wychodzimy chyba, nie?
Poczekaj, ja nazbieram Kapiemu. Weź to daj Kapiemu, bo on nic nie ma, albo Antkowi.
Dobra, ja zbieram, spoko.
Ja mam tylko kamienne itemy i łuk na czarno zużyty.
Dobra, no to ja... Aha. To wezmę.
Jezu, tu jest tyle tego i wy tego nie zebraliście.
Dobra, dawajcie panowie, wychodzimy.
Czekajcie, zbieram węgiel.
Kurde! No.
Naszczałem wrogowie.
Tu jest węgiel.
Gloria. Gloria. Kurde, wpadłem na szkielety.
Gdzie wy jesteście?
Ja już jestem na powierzchni.
Ja też.
Dobra. Kurde, no się odlokał.
Spotkajmy się przy tym piecyku.
A przy tamtym Antka tam.
No, dobra.
To nie mój piesek.
A to mój był, to mój był.
Dobra, zbierzcie te rzeczy. Jeszcze.
Ja macie kamienia trochę?
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Jezu, czy z tych krów nie potrafi wypadać skóra?
Ej, gdzie wy jesteście? O, tutaj.
Jezu. Ej,
Jesteś tam i masz tutaj.
ma ktoś trzy kamienia?
Trzy kamienie, ja właśnie dałem wszystko.
Ja ci mogę dać, bo dostałem dużo.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, bo ja mam kilka strzał. Kurde, 6 użyć to ma, kiepsko.
Ej, ma ktoś jedną sztabkę dosłownie żelaza?
Ja ci mogę.
Ja nie mam w ogóle żelaza.
No. O, dzięki wielkie.
Dobra, przygotujcie się tutaj. No i zaraz chyba szukamy wioski, no.
No tak, tylko... Dobra, no to możemy lecieć szukać, nie?
Tylko pytanie, gdzie wy teraz znowu pójdziecie?
No to chodź z nami, nie? Dobra.
No właśnie.
Czekaj, piecyk weźcie.
Trzymaj się nas, to nie zginiesz.
No.
Ciężko będzie.
Kuba, ale mam dwie kości, chcesz?
O, no, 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 daj, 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 bo ja bym chciał psa.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ja też bym chciał pieska. Ja mam 4 kości.
No!
Dajcie, oddajcie mi te kości, dajcie.
Nie, ej, daj mi jabłko, proszę. A za to masz to, bo tylko masz.
Nie wiem.
Daj kości.
Nie, ja też chcę mieć pieska.
Kogo to kilof jest?
Kapię go chyba.
Aha.
Ile ma twój film?
22 minuty.
Dobra.
Mogę skończyć.
No to kończ.
Dobra, widzowie, następna część szukania i tak dalej tych rzeczy u Kubiksa. Nara.